Szanowni Państwo, rok Tuwima w kulturze polskiej zainspirował nas do tego, aby twórczość właśnie tegoż poety uczynić motywem przewodnim naszego konkursu. Mamy nadzieję, że dzisiejsze spotkanie będzie źródłem przeżyć estetycznych, ale też i emocjonalnych dla nas wszystkich.
Wstąpcie Bożej łaski, nikt się nie będzie gniewać, nikt się z was śmiać nie będzie.
A może byśmy tak najmilszy wpadli na dzień do Tomaszowa? Może tam jeszcze zmierzchem złotym ta sama cisza trwa wrześniowa. Trudno serce okłamywać, gdyż mądrzejsze jest niż ty. Trudno sercu się sprzeciwiać, gdy wyrywa się i drży.
Prześwitywał jesienny od mimozy złotej majowej, ach, czułymi, przemiłymi snami.